Hejka! Witam się z Wami wszystkimi bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy robić bigos. A właściwie to mój mąż będzie robić bigos, ja tu tylko jestem jako pomocnik kucharza. Patrzcie, kapucha. Tak, jesteśmy przygotowani. Mięcho. Patrzcie jeszcze ile, 3 kilo, no ale chyba wszystkiego nie damy, nie? Gar jak dla wojska, nie wiem, ile on ma, z 10 litrów? No bo jak ten ma 5, no to ten może ma z 10. Zadanie domowe z dzieciakiem i zaczynamy z bigosem. Dobra, co tam, Lenka, dalej mamy?
D, R,
Der.
J, U, U, Junge. Junge.
Junge, der Junge. Jest?
Ja.
Jest. To jest ja oder nein?
Ja. Dalej.
Super.
A tu już zrobili.
To już wczoraj robiłyśmy, no. Teraz następny.
Oj, oj, oj.
Oj, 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 oj. Dawaj, co trzeba zaznaczyć? Co to jest chyba, tak?
U, P, T, P, I.
Kreis. Jest to Kreis? Nie.
Tu jest Kreis.
A to o tamten chyba chodzi, wiesz?
No. A to nie jest Kreis. To jest Pupę.
Co teraz mamy? Pupę.
P.
Ile Bogen będzie w pupę?
P. Zwei Bogen.
Zwei Bogen, tak.
P. U, P.
Ja Wam jeszcze nie mówiłam, bo ten gimbal, co dostałam pod choinkę, ten taki sprzęt, żebyście się nie ruszali, to niestety jest do zwrotu, bo jakoś mnie nie przekonało to. Niestety mój prezencik idzie do oddania. Ten magnes jednak mnie nie przekonuje. No niestety. Fajny jest, ale niestety nie dla mnie. Ten magnesik mnie nie przekonuje. A ta część nie pasuje na wszystkie telefony. Cóż, musimy coś innego kupić. Jak tam, Marvelos? Odpoczywasz sobie? No co? Odpoczywasz ty sobie tu? No. W słonku się grzejesz? Ojej. A my robimy bigos, wiesz? Ale się nam gotuje wszystko. Tutaj się nam gotuje kiszona kapusta. Tutaj mamy przygotowaną patelnię właśnie z smalcem. U nas jest smalec, u Was nie wiem, co jest. <laughs> U nas my smażymy na smalcu. Tutaj przygotowany jest boczuś, pokrojony w kostkę. Tu jest kiełbasa, kiełbasa krakowska, no ale ona jest kupiona tutaj, w Niemcach, no to wiecie. Ona nie smakuje tak jak w Polsce. Tu jest cebula. No i tu się gotuje dalej nam te nasze mięsko. Jak będzie miękkie, to wyciągniemy i wrzucimy tu właśnie tą kapustę poszatkowaną. Tutaj czekają już przecierki. Wszystko się już ugotowało i wrzuciliśmy kapustę.
Teraz trzeba mięsko fajnie pokroić i wrzucić z powrotem. Kapusta kiszona nam się już ugotowała i teraz ją przerzucimy do tej kapusty. Do tego wielkiego gara jak do wojska. <clears throat> Kapustki już połączone. Teraz się pogotują, a tu smażymy boczuś. Cebulka z boczkiem już się smaży i zaraz będziemy dawać do bigosu. Tak wygląda skończony bigosik. Jeszcze chwilę pogotujemy. I już. A potem do słoików damy. Będą akurat zapasy na moją dietę od stycznia. Hej, mamy następny dzień, 31. Sylwester, więc jak tam będziecie coś słyszeć, jakieś strzały, no to tak, dobrze słyszycie, to właśnie fajerwerki. <laughs> Sąsiedzi już chyba nie mogą wytrzymać, <laughs> albo już nie są w stanie, żeby wytrzymać, nie wiem. Tak normalnie to nie wolno strzelać, no ale wiadomo, na swojej posesji, na swoim terenie, no to... A zresztą wydaje mi się, że po 12 to ludzie i tak wyjdą, no bo... No, <laughs> Sylwester! No, nasz bigosik się tutaj już przegryzł, poleżał sobie w nocy, smaczki się przegryzły i teraz co? Zagotujemy jeszcze raz ten bigos, podgrzejemy go i później do słoików, słoiki zagotujemy i będziemy mieli zapasy. No chociaż wiecie, jak to i tak do lutego na pewno opracuję. Jak znalazł na moją dietę. Dieta ketogeniczna, bigosik, mniam. No i chociaż jest tam trochę przecierku, więc trochę cukru tam się znajdzie, no ale na taki wielki gar, no to niewiele. <laughs> Dobra, robimy dalej. Bigosik się nam gotuje. Musimy przełożyć teraz do słoika. Tak. I zagotujemy. Tak, i trzeba zagotować później nasz bigosik. Oj, słyszycie fajerwerki? O, teraz było. Biedne te zwierzaki teraz, jak zaczną wszyscy strzelać. Marvel już uciekł. Marvel, a to jeszcze nic! To się dopiero zaczyna. Nie bój się, pańcie cię przytuli. No uciekł, no. No tak, Sylwester się rządzi swoimi prawami. My nie mamy niestety fajerwerków. Spóźniliśmy się z zakupem. No, ale strzelają, pokażę wam. Widać tam coś, czy nic nie widać? Firanka zasłania chyba. No, strzelają. Widzicie? I tak już cały dzień, a to się dopiero zacznie. <laughs> Dobra, my tu mamy bigos, a nie fajerwerki. Czekajcie, jak was tu postawić teraz? Tak. Więc tak, trzeba tą całą kapustkę, ten nasz bigos do słoika przerzucić i zagotować. Widzimy się zaraz.
Słoiki się nam gotują. Uwaga. Na tą datę tu nie patrzcie, to stara data. No, fajnie. Marvel, już dostaniesz jeść, już, moment. Patrzcie, jak fajnie wygląda. Bigosik gotowy, opisany, jak zawsze wszystko u mnie. I trafi zaraz do piwnicy. I zapasy gotowe.